Dyrektor sportowy Jagiellonii, Łukasz Masłowski, ma wraz ze swoim działem skautingu przygotowaną kandydaturę w razie odejścia Pululu. Jest nim belgijski napastnik Youssuf Sylla, o którym informowaliśmy w materiale emitowanym w środę. Sylla, który obecnie występuje w belgijskim Charleroi, to rosły, silny fizycznie snajper z wydaje się dużym potencjałem. Według informacji podawanych przez belgijską prasę, a mianowicie Het Laatste Nieuws, zainteresowanie Jagiellonii ma być poważne. Kilka dni temu o zaawansowanych rozmowach w sprawie przenosin zawodnika do Białegostoku pisał także dobrze poinformowany Sacha Tavolieri. Mamy także ostatnie informacje co do spekulacji w sprawie Kamila Jóźwiaka. W mediach pojawiały się w tym kontekście informacje, że ten transfer jest coraz bliższy finalizacji i w najbliższym czasie może się sformalizować.